I będzie to nocna wiadomość dla Ciebie od Wszechświata. Zobaczmy więc, co to jest za wiadomość i co Wszechświat chce powiedzieć Tobie właśnie teraz. Tutaj z tej talii poprosimy trzy karty w Wszechświecie. I co to jest za wiadomość? Trzy karty. Trzy karty. Ok. Jeszcze jedno. Dobrze. Słuchajcie. Próbowałam nagrać ten filmik i nagrywam go trzeci raz w tej chwili. I tutaj jest mowa, jest karta Snake, czyli jest wąż, jakiś żmija, tak? I jestem zobowiązana to przekazać, dlatego że Twoja intuicja i Twój power poprowadzi Ciebie najlepszą, najlepszą drogą, natomiast bądź ostrożny, tak? Czyli tutaj mogą być jakieś takie, no, wredne, trochę żmijowate energie na Twojej drodze. Natomiast obok jest karta anioła, który mówi, że Twój anioł chroni Ciebie w Twojej duchowej podróży. I jeszcze jedna karta, która mówi o transformacji i mówi o tym, że Twoja siła i Twój power spowoduje zmiany w Twoim życiu i staniesz się taką osobą, jaką chcesz być, czyli taką lepszą wersją siebie, tak jak to się mówi, tak? I tutaj jest karta transformacji. Także nawet jeżeli są takie żmije w Twojej okolicy, to pamiętaj, że Ty masz ochronę anielską, tak? Także super. Tutaj jest takie zapewnienie, że ta ochrona anielska jest. Zobaczymy jeszcze kartami anielskimi, jaka tutaj będzie, jaki będzie przekaz. Jaki będzie przekaz? Trzy karty poprosimy w Wszechświecie. Trzy karty.
Dobrze, i tutaj mamy karty takie. Uważaj na wyłaniane znaki, wyłanianie się czegoś, coś przed tobą się za chwileczkę odkryje i ty uważaj na znaki. I kieruj się zawsze prawdą i spójnością, tak? Dobrze, zobaczymy jeszcze innymi kartami anielskimi, jaka jest tutaj do tego dla Ciebie informacja. I jeszcze jedna karta, bo tutaj chodzi o kontakt z aniołami. Czy poprosiłeś swoje anioły o pomoc w Twojej sprawie? Czyli tutaj jest tak jakby nawoływanie do rozmawiania z siłami wyższymi. No, tutaj jest ta karta. I kolejna karta, sprawa z poprzedniego życia. Ta sytuacja wynika z jednego z Twoich poprzednich wcieleń. Poproś anioły o pomoc w przypomnieniu, uwolnieniu i wyciągnięciu nauki i uzdrowieniu Twoich poprzednich doświadczeń. Dobrze, co jeszcze? A może się dowiemy, czego dotyczy? Tak, ta sprawa. Czakra serca. Odpowiedź, której szukasz, jest w tej chwili w Twoim sercu. Bądź otwarty na dawanie i otrzymywanie miłości, tak? Czyli tutaj chodzi o miłość. Miłość niekoniecznie do partnera. To może być miłość po prostu do siebie, do wszechświata i do ludzi wokół, tak? Czyli to jest taka Twoja misja z poprzedniego życia. Masz tutaj uważać na jakichś fałszywych ludzi, natomiast jesteś chroniona, chroniony, patrzeć na znaki, żyć cały czas w prawdzie. I tutaj czakra splotu słonecznego to jest bezpieczne dla Ciebie, aby być silnym i w pozytywny sposób przejąć kontrolę nad swoim życiem. Czyli tutaj wszystko, co będziesz w tej chwili robić, to z pozytywnymi myślami. Co jeszcze? Co jeszcze? Ostatnia karta z tych. Co jeszcze, aniołki? Czy jeszcze coś mam tu powiedzieć?
I tutaj mówimy jeszcze o kryształach. Energia kryształów wspiera Cię i pomaga w obecnej sytuacji. To tutaj też polecam. Ja mam, zobaczcie, na przykład tutaj na biurku u siebie ametyst, szczotkę ametystową. Tak, i mam takich kamieni bardzo dużo, samych takich szczotek mam tam z 8 chyba. Oraz dużo innych dużych i mniejszych okazów. Także ja polecam, żeby mieć kryształy, bo one bardzo oczyszczają energię i bardzo działają też ochronnie. Niektóre, każde mają jakieś inne działanie, tak? Dobrze, zobaczmy jeszcze kartami tarota, co Ty powinieneś tutaj wiedzieć, może o co też tutaj chodzi, tak? Jaki tutaj jest, co to jest za misja z poprzedniego życia. A, widzisz, bo tutaj rzeczywiście jest karta transformacji i karta przebudzenia duchowego kolejnego. Ty się tutaj stajesz kapłanką, tak? Czyli no, przechodzisz przez kolejną transformację i kolejne przebudzenie duchowe, kochanie. Tak? To jest energia żeńska. Bo to jest najwyższa kapłanka w energii żeńskiej. Także no i tutaj widać, że to jest coś już z poprzedniego wcielenia, jakaś misja, bo tutaj zobacz, dawno temu zostały zasiane jakieś nasionka i one były bardzo długo pod powierzchnią. One mogły wyłaniać się, dojrzewać pod ziemią przez też ileś tam wcieleń dla Twojej duszy. Pod spodem mam arcykapłana również, także to jest również czytanie dla mężczyzn. Co jeszcze? Co jeszcze tutaj powinniśmy wiedzieć? Co jeszcze powinniśmy wiedzieć? Tak. I uważaj tutaj rzeczywiście na takich hejterów, oszustów, na jakieś takie osoby, które mogą Ci w tym przeszkadzać, ale pamiętaj również, że masz tą ochronę anielską, tak? O co tutaj jeszcze chodzi? No może być jakaś sytuacja w Twoim życiu w najbliższym czasie, gdzie będzie potrzebna ta spójność i prawda, rzeczywiście, dlatego że tutaj mi się również pokazuje karta prawdy, czyli karta Asa Mieczy. No mam tutaj również dwie energie, Króla Mieczy i Królowej Denarów. Nie wiem, może to będzie z Wami rezonowało. I pokazuje mi się tutaj również Los szczęścia, który przychodzi do Ciebie, jakieś przekraczanie granic, może być przeprowadzka, może być, zobacz, tutaj jest osoba z walizkami na łódeczce, gdzie się wybiera gdzieś w jakąś podróż, albo się przeprowadza, albo przekracza jakieś granice i będzie tutaj okazja do świętowania jeszcze. To jeszcze jest taka interpretacja. Dobrze, czy coś jeszcze? Czy coś jeszcze? Karta maga mi się pokazała oraz karta no bardzo dobra, bo to jest karta dziesiątka denarów, która mówi o dużych pieniądzach, o stabilnej firmie, o stabilnej rodzinie, o stabilnym związku, o wszystkim, całej obfitości i stabilizacji w Twoim życiu.